Dzień dobry. W ubiegłą sobotę, jedenastego października, w polskiej ambasadzie w Berlinie odbyła się uroczysta gala Nagrody Polonicus, którą otrzymało w tej edycji czworo zasłużonych animatorów polskiej kultury w Niemczech. Jedną z nich można tutaj pominąć, bo jest nią marszałek Senatu, pani Małgorzata Kidawa-Błońska, która dała tylko kasę, w dodatku nie swoją. Ale niektórzy twierdzą, że właśnie forsa jest najważniejsza. Była nawet taka partia o tej nazwie. Ale nie, to ta partia to Polska jest najważniejsza, a nie forsa. Forsa pewnie w domyśle, tak jak to kiedyś w domyśle był Lenin, kiedy mówiło się partia. Pani marszałek dostała nagrodę honorową, ale w ogóle nie wiem, czy to ta, to słowo nagroda to tutaj jest właściwe. Nazwijmy więc to wyróżnieniem. Na pewno no to jest to wyróżnienie zasłużone, ponieważ tych pozostałych troje laureatów znam osobiście i mogę z czystym sumieniem potwierdzić ich trud i wkład w promowanie polskiej kultury w Niemczech. Zatem uroczystość odbyła się w ambasadzie, w pięknie odnowionym budynku tej ambasady w Berlinie, przy, która się znajduje przy prestiżowej Alei pod Lipami. Na marginesie niedaleko słynnej winiarni Zum Schwarzen Ferkel, gdzie sto trzydzieści lat temu szyku zadawał Stanisław Przybyszewski. Razem z innymi, z Munkiem, Strindbergiem, Dagny Juel i innymi przedstawicielami berlińskiej bohemy artystycznej. Ale po tej knajpie dzisiaj już śladu nie ma. Natomiast polska ambasada, niedawno otwarta po trzydziestoletnim remoncie, naprawdę jest mega. Nie wiem, czy należy się tak daleko posunąć, żeby w tych pochwałach, żeby powiedzieć, że warto było poczekać. Ale naprawdę pięknie, pięknie. I to zarówno pod względem architektonicznym, ale, jak się właśnie w sobotę okazało, także merytorycznym, czyli takim wysokim poziomem samej imprezy, tej wysokiej klasy występujących tam artystów, no po prostu czapki z głów.
Zaśnij maleństwo, ale miej oczy otwarte. Grzech ma pierwszeństwo, dobro trzech groszy nie warte. Lecz choć smutno śpiewam ci kołysankę o rozmarynie.
Może szczęściem błyśnie, co się dzisiaj czarno śni. Zaśnij maleństwo, jak spać się godzi dziecinie. Świata przekleństwo wygrywa zły, dobry ginie. Granie patrzą oczkiem złym, diabeł dzieci huśta im. Może szczęściem błyśnie, co się dzisiaj czarno śni. Może szczęściem błyśnie, co się dzisiaj czarno śni.
Gala rozpoczęła się odegraniem i odśpiewaniem hymnu Unii Europejskiej, do którego wszyscy, jak jeden mąż, wstali, chociaż obowiązku takiego nie ma. Ja nie wstałem, ale nie dlatego, żebym był przeciwko Unii, bo przeciwnie, jestem bardzo za tą ideą i dawałem temu nieraz wyraz. A to, że nie wstałem do hymnu, wynika jedynie z mojego osobistego handicapu, nabytego jeszcze w szkolnych latach. Przyczynił się do tego mój przyjaciel Mariusz. A było to tak, opowiem. Raz przyszedł do naszej klasy w trakcie lekcji nauczyciel od ekonomii politycznej i zarazem szkolny przewodniczący Związku Młodzieży Socjalistycznej. I zaproponował uczniom, nam wszystkim, członkostwo w tej organizacji. Ale nikt się nie zgłosił. Agitator więc wyszedł, ale po chwili wrócił i przed każdym uczniem położył na ławce deklarację członkowską. Wypełnili i podpisali wszyscy. Tylko Mariusz oparł się pokusie. No to ja też nie podpisałem. I ten, za karę chyba, ten przekorny zmysł kontradykcji, oporu został mi do dzisiaj. Jak wszyscy wstają, to ja siedzę. Jak wszyscy są w czapkach, to ja bez. I tak dalej. Wiem, że powinienem był to leczyć, bo taka przypadłość, muszę powiedzieć, utrudniała trochę życie. Ale kiedyś nikt tego nie leczył. A teraz, w tej jesieni życia, to już się chyba nawet nie opłaca. Ale wracając do tematu. Po części oficjalnej i wręczeniu statuetek laureatom miał miejsce nasz zwyczajowo rodzony polski poczęstunek, czyli bigos, pierogi, no i to wino trochę obce naszej kulturze, ale okej. Wszystko świeże i smaczne. Kelnerzy uwijali się sprawnie, także niczego nie brakowało. No i potem wiadomo, dziennikarze, wywiady, kamery, toasty, gratulacje oraz wspólne fotografie z laureatami, no i ich statuetkami. Bardzo ładnymi zresztą.
Tak samo z Polonicusem. Ja jestem łacinnikiem z wykształcenia, nie?
No to dlatego po, moi niemieccy koledzy się wkurzyli, mówi, to co, jak ty zrobiłeś Polonikusa, bo to łacińska, z, łacińska, z łacińska brzmi, to co my mamy zrobić Germanikusa? A ja mówię, no jasne, to już jest jakiś sens w tym wszystkim, nie? No ale nie, nie odważyli się, więc oni tylko, z, no to takie mało niemieckie to jest, nie? Germanicus, nie wiadomo.
To brzmi tak
Tak, potem, potem posądzą ich, że tam chodzili, wy-, wycinali ci Germanikusy, wycinali te, te drzewa święte, nie? To...
Brzmi niezbyt dobrze, nie?
Nie, nie, więc oni tam mają tę brykę Bauer jakąś, wiesz, narysowali taką brykę i tam.
Tak, miałem przyjemność obejrzeć sobie własnoręcznie, można powiedzieć, to małe arcydzieło. Przy okazji wydało się, dlaczego wyróżniona pani profesor Brigitte Helbig zaprosiła mnie na tą imprezę. Okazało się, że figurka miała nie tylko swoją wagę symboliczną, artystyczną, lecz także tę fizyczną. I przydałem się potem, jako ten głupi i silny, żeby pomóc zanieść rzecz do samochodu. Nie powiem dokładnie, ile to mogło ważyć, tak mniej więcej jak taka spora siata kartofli albo, no może trochę mniej, jak zgrzewka wody. I wyobraźcie sobie, że kobieta musi zatargać to do domu. Na piąte, czwarte, trzecie piętro. Czujecie to?
Tak to w latach sześćdziesiątych.
Przepraszam, jedno pytanie, niedyskretne pytanie. Ile pani dostała w kopercie?
O, proszę pana.
Czy ty urosłeś znowu?
Takich rzeczy się nie mówi. Takich
No wiem,
Czy to jest ta osoba, o której
rzeczy się nie mówi.
ale coś tam było.
myślę?
Dobra, tyle mi starczy.
Tak, dokładnie. Tak powiedziała, a ja wiem, że żadnej koperty nie było. W ogóle nikt nie chciał rozmawiać o pieniądzach. Tacy wszyscy dżentelmeni. Moja teza więc opiera się jedynie na domysłach, przesłankach, jak to się mówi, przesłankach, tak. I na przypuszczeniach, że laureaci zostali dodatkowo tak wyróżnieni, że jako, że jako jedyni wśród grona różnych fundatorów, inicjatorów, organizatorów, artystów, kelnerów, recepcjonistów nie dostali nic, żadnej koperty. Nic. Okej, figurka jest ładna i można nią cieszyć oko w domu. A jeśli nie, to każdy ma w końcu piwnicę. Ja nie miałem długi czas, kiedy mieszkałem siedem lat w przyczepie kampingowej, dwa metry na cztery, bez piwnicy i wiem, że to może być jednak problem. Te prezenty. Zwłaszcza po tym szaleństwie prezentowym na gwiazdkę. Co z tym robić?
Ale już nie chcę się czepiać, bo wszystko poza tym było tip-top, naprawdę, pierwsza klasa. A ten jeden mankament, ten minus, to wyróżnienie, które akurat wytykam. I proszę się nie obrażać, tylko po prostu warto by to naprawić i po sprawie.
No i oczywiście takie materialne wsparcie, zwłaszcza w przypadku artystów, często laureatami są artyści, też byłoby ważne i stałoby się kolejnym symbolem wartości działalności polonijnej na każdej niwie.
Pod koniec gali pan moderator zapytał, kto chciałby taką nagrodę w przyszłości otrzymać. To ja się zgłaszam, bo wierzę, że koperta odnajdzie się. I wcale nie musi być gruba. Każdy grosz na wagę złota dla emeryta. A piwnicę też już mam. Do zobaczenia.